Jakże miło być tutaj z Państwem. Witam serdecznie, Nina Nocoń. Oczywiście to weekend z TVS. W poprzednim spotkaniu Wojtek Grzegolewski mówił, że przebierze się za mnie. Nie pozwoliłam na to. Postanowiłam, że jednak ja będę z Wami. Zresztą, moi drodzy, to jest ta moja bajka, czyli Białka Tatrzańska i Kotelnica Białczańska. Cieszę się, że możemy tutaj być, bo po pierwsze mamy śnieg, to Państwo doskonale widzicie, tego śniegu jest naprawdę pod dostatkiem. No i cały czas ta nowa dostawa z nieba nam tutaj przychodzi i tego śniegu coraz więcej. Ale to oczywiście bardzo lubimy, bo przecież ferie zaczynają się i myślę, że już się zaczęły, bo tak mówi się, że dopiero od poniedziałku, ale prawda jest taka, że już przyjeżdżają tutaj ci spragnieni zimowego szaleństwa i ci, którzy mają na to czas. Więc oczywiście zachęcamy do tego, pokazując te wszystkie uroki Kotelnicy Białczańskiej właśnie. Moi drodzy, właśnie dzisiaj tutaj trwa fantastyczna akcja, o której nieraz już Wam mówiliśmy. Akcja Bezpiecznie na nartach, no bo to, że lubimy jeździć, to, że kochamy jeździć, że narty, że snowboard, no to jest to, co zimową porą bardzo, bardzo lubimy. To nie oznacza, że możemy naprawdę całkowicie dać się ponieść szaleństwu. Chodzi o to, żeby jeździć, mieć z tego frajdę, ale też, żeby jeździć bezpiecznie. I o tym właśnie mówi akcja Bezpiecznie na nartach. Tutaj bardzo dużo niesamowicie ważnych informacji. Moi drodzy, już za moment troszkę więcej o zdrowiu powiemy, o tym właśnie, jak z głową bezpiecznie na nartach, czy też na snowboardzie jeździć, ale teraz chciałabym, żebyście wy też zachwycali się Białką Tatrzańską i tymi górami, tak jak i ja się zachwycam i cała nasza ekipa programu Weekend TVS. Dlatego zapraszam, zostańcie razem z nami, a teraz podziwiamy naszą piękną Kotelnicę i Białkę. Moi drodzy, z nami dr Paweł Zejler, specjalista chirurgii ręki. Witam serdecznie.
Witam Państwa również.
Oczywiście, jak widać tutaj, bardzo związany z akcją Bezpiecznie na nartach, tak jak i my, proszę bardzo, ja też tutaj mam właśnie taką naklejkę. Drodzy Państwo, kochamy bezpieczną jazdę, kochamy ferie, kochamy śnieg, no ale właśnie, panie doktorze, ważne, żeby robić to z głową. Ja to zawsze powtarzam, że okej, szalejmy, bawmy się, korzystajmy z tej zimy, Ale niech to wszystko będzie w granicach tego zdrowego rozsądku, żebyśmy, no właśnie, nie zrobili sobie coś w te nasze ręce, które są bardzo cenne przecież.
Zgadzam się oczywiście tak. Jesteśmy tutaj znowu na kolejnej akcji Bezpiecznie na nartach. Wcześniej byliśmy bezpiecznie w lecie na rowerze na Kotelnicy Białczańskiej. Oczywiście tak, mamy przyjechać tutaj, spędzić nasze zimowe ferie, zimowe wakacje, ale to wszystko ma się odbyć w sposób bezpieczny. Nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć, na nie wszystkie rzeczy mamy wpływ, aczkolwiek przyjeżdżając, planując urlop zimowy, powinniśmy rzeczywiście planować nie tylko o hotelu, a również powinniśmy planować o tym, co mamy zrobić, żeby po prostu te wakacje były bezpieczne. Czyli jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać naszym dzieciom, naszym uczestnikom letnich i zimowych wakacji, to jak zabezpieczyć nasze ręce. Mówimy tutaj <clears throat> dzieciom, jak się rozgrzać, mówimy o tym, jakie założyć rękawiczki, na co zwrócić uwagę przy doborze rękawiczek.
Właśnie to jest niesamowite, bo naprawdę jest wiele szczegółów, o które musimy zadbać. Ktoś może pomyśleć, no ale to po co, jakie rękawiczki, po co mi jakieś szczególne rękawiczki? A to nieprawda, naprawdę ważne jest to, żebyśmy nawet sprzęt odpowiedni dobrali.
Pamiętamy o tym, że jeżdżąc na nartach czy jeżdżąc na snowboardzie mamy założone coś, co ma ostre krawędzie. Przenosząc deskę czy narty w sposób zły, jesteśmy w stanie sobie uszkodzić, pomijamy skórę, ale boimy się zawsze ścięgien, boimy się nerwów. Więc dlatego przy doborze to jest rola naszych rodziców, żeby tym dzieciom po prostu kupić rękawiczki takie, które rzeczywiście zabezpieczą nam te ręce przy przenoszeniu tego sprzętu. Idziemy dalej, żeby te rękawiczki zabezpieczyły nasze ręce przy upadku, tak? Czyli żeby one miały jakieś stabilizatory, ale nie takie, które są tylko stabilizatorami, są po prostu takie, które są w stanie rzeczywiście podczas upadania przejąć tą energię, rozproszyć tą energię i dopiero wtedy, jeżeli te wszystkie systemy one nie zadziałają, dopiero wtedy może dojść do naszego, nie daj Boże, urazu, czyli złamania ręki, który dzieje się najczęściej.
Tutaj podczas akcji Bezpiecznie na nartach jak najbardziej dzieciaki uświadamiamy, pokazujemy, co trzeba robić, żeby nic się nie stało, żeby to był bezpieczny sport. Pan doktor trzyma tutaj coś w dłoni. To jest w ogóle fantastyczna sprawa.
Trzymam tak, oczywiście mamy bardzo dużo materiałów informacyjnych dla dzieci, które są stworzone przez nas, czyli przez chirurgów ręki, którzy tak naprawdę my mamy możliwość spojrzenia na to, co się dzieje z tymi naszymi rękami już po urazie.
Pokażmy, o, ja też wezmę.
Tu mamy kolorowanki stworzone przez nas, przez instruktorów ze szkoły STOK, tutaj również z Kotelnicy. I tutaj pokazane są tak naprawdę te sytuacje, w których ten uraz może się stać, tak? Na to zwrócić uwagę. Rozgrzewka, rękawiczki i kask, bo tak jak pani powiedziała na początku, mamy wszystko robić z głową.
I co jest wspaniałe, wszystko to ta nauka w formie zabawy. No w ten sposób najprościej możemy dotrzeć do dzieciaków, no bo jak nie przez zabawę. Wtedy bardzo łatwo te dzieci sobie przyswajają tę jakże cenną wiedzę. Panie doktorze, która część ręki jest najbardziej narażona na jakieś właśnie złamania, na zwichnięcia podczas jazdy na desce czy też na nartach?
Zacznę od tego, że planując urlop zimowy, powinniśmy pamiętać o tym, że jeżeli jedziemy z dziećmi na ferie i dziecko ma wyjść po raz pierwszy na stok, założyć deski, założyć narty. Pomyślmy o tym, że rodzic nie jest chyba najlepszym instruktorem. Powinniśmy skorzystać z tego, żeby pójść i skorzystać z profesjonalnej pomocy instruktora, który przede wszystkim dobierze nam dobry sprzęt, dobrze nam dopnie wiązania, tak? Zabezpieczy nam, nie wiem, założy nam kask na głowę, tak jak on powinien być, on nie może być za luźny. I teraz kwestia odpowiedzi na Pani pytania. Co się dzieje najczęściej? Najczęściej łamie się nasada dalsza kości promieniowej, czyli mamy takie urazy, można powiedzieć, że łamie nam się kość promieniowa przy upadku, to jest najczęstszy mechanizm, po prostu jedziemy, czy z naszej winy, czy z nie naszej winy, upadamy, ręce wysuwamy przed siebie, ratujemy się, ręce się łamią.
Ja powiem tak, panie doktorze, przede wszystkim jeśli nie wiemy, co robić, no to profilaktycznie dobrze posłuchać właśnie takich osób jak pan doktor. Bardzo dziękuję za te naprawdę cenne informacje. Moglibyśmy jeszcze dużo mówić, ja sobie z tego zdaję sprawę, bo temat jest ogromnie szeroki, ale niestety czas jest, no, niestety określony.
Na pewno tak, na pewno tak.
Może powiem tak. Panie doktorze, dziękuję bardzo, moi drodzy, a wy zobaczcie, jak tutaj działamy podczas akcji Bezpiecznie na nartach.
To dzieje. Dziękuję również.
No i jest ze mną Tomasz Witek, którego z pewnością Państwo znacie, pamiętacie, kojarzycie, no bo to akcja Bezpiecznie na nartach. Mój drogi, dzisiaj jesteśmy tutaj na Kotelnicy, ale oczywiście przed nami kolejne spotkania.
Tak, to jest dopiero początek, to jest start bardzo owocny, bardzo udany, Kotelnica Białczańska, ale już za parę dni Grappa Ski w Czarnej Górze, to już jest 15 stycznia. Serdecznie zapraszamy tam też, będziemy dla Państwa przygotowani, merytoryczni, ale też z zabawą, z humorem, z góralskimi akcentami, narciarskimi, ale też nie tylko. Zapraszamy 15 do Grappy Ski.
Mój drogi, powiedz mi, tak dla tych, którzy może nie widzieli naszych wcześniejszych spotkań, co tam się będzie działo?
Oj, przede wszystkim pierwsza pomoc, przede wszystkim zajęcia z nartami biegowymi, bo w ten kierunek bardzo mocno idziemy. Przede wszystkim mamy alkogogle. Dlaczego? Dlatego, że jeździmy z głową, w kasku, ale też na trzeźwo. Więc warto spróbować, co to znaczy być nie na trzeźwo. Więc mamy też alkogogle, mamy góralskie szpasy. No dużo by mówić.
Trzeba to poczuć, trzeba to zobaczyć, drodzy Państwo, i naprawdę pamiętajcie o tym, bądźmy bezpieczni na stoku. Niech te ferie będą naprawdę rewelacyjne, wspaniałe i żebyśmy wracali z tych ferii z uśmiechem. To jest najważniejsze. 15:48 spotykamy się podczas kolejnego wejścia dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Do zobaczenia.
Hej!